Cześć, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie, z tej strony Zakręcona Andzia i zapraszam Was na kolejny filmik na moim kanale. Tym razem, jak widzicie, jest filmik, którego jeszcze nie było i trochę się go obawiam, ale postanowiłam wyjść ze swojej strefy komfortu i nagrać dla Was filmik z moimi propozycjami na stylizację na 5 dni. I tutaj będą stylizacje na przykład na 5 dni szkolnych, 5 dni roboczych do pracy, czy na przykład inspiracja po prostu na stylizację na wyjście gdzieś z domu w czasie po prostu dnia wolnego. Większość z tych stylizacji jest taka, które ja spokojnie założyłabym do szkoły i które w podobnym klimacie zakładałam, chodząc do liceum, bo to są stylówki, które tak naprawdę pamiętam. Na studia, no to już nie mówię, bo na studiach to normalne. Na studia zakłada się tak naprawdę wszystko to, na co ma się ochotę i nie obowiązuje żaden jakiś większy dress code i zakazy lub nakazy dyrekcji. Chociaż to zależy też pewnie od instytutu czy uczelni, ale u nas raczej nie było większych problemów, więc wszystkie z tych stylizacji spokojnie mogłabym założyć też na zajęcia na studiach. Dużo z tych stylówek będzie też inspiracją dla mnie do na przykład stylówki outfitu do pracy. Nie wszystko będę mogła wykorzystać, zresztą zaraz Wam powiem, czego na przykład nie będę mogła wykorzystać, bo będzie mi niewygodnie, ale co do szkoły na pewno bym założyła, zakładałam i myślę, że jest to fajna inspiracja. Będzie 5 outfitów oraz taki bonus w postaci dodatkowych jakby propozycji. Zaczynamy od pierwszego outfitu, którym jest klasyczny szary t-shirt bez żadnych dodatków, bez napisów i do niego dobrałam klasyczne jeansy, rurki podwinięte na końcu nogawek, ponieważ ja bardzo, ale to bardzo nie lubię mieć tak po prostu spuszczonych jeansów, tylko właśnie zazwyczaj wywijam nogawki. Nie pokazuję Wam tutaj butów, ponieważ każdy z nas ma jakieś tam swoje ulubione pary, w których chodzi. Ja do tego bym założyła prawdopodobnie w sezonie takim już jesiennym jakieś botki albo wysokie adidasy. Wtedy jest to bezpieczne, bo nawet jakby zaczęło padać, no to nie mamy problemu z przemoczonymi nogami. I do tego, tutaj cofnę troszeczkę kamerę, i do tego założyłabym na przykład taką klasyczną bluzę.
Szara, zwykła, niczym się nie wyróżniająca. Jest to bluza z House'a, z jakiejś starej kolekcji, ale tam są podobne stylówki za każdym razem, więc myślę, że spokojnie coś znajdziecie. No i tak bym wyszła z domu. Już bym nic nie zakładała na wierzch, ponieważ jeszcze pogoda jest taka, że spokojnie można tak wyjść. A jeśli bym coś zakładała na wierzch, to to <laughs> będzie takie zestawienie, z którego najbardziej się śmieją moi znajomi, śmiali się moi znajomi, że ja się ubieram w nawarstwy, więc kaptur na głowę, do tego ramoneska, no i jeśli jest, no i oczywiście kaptur w dół. Jeśli jest taka pogoda, że jest chłodno, ale jednak jeszcze nie wieje, nie pada, no to tu po prostu bluzę zasuwam i śmigam w rozpiętej ramonesce. Jeśli jest pogoda taka średnia, no to ja, tylko czekajcie, teraz muszę ściągnąć. Ja uwielbiam wszelkiego rodzaju takie wielkie szaliki i pasek spadł, sorry. I tu akurat przygotowałam taki niebieski, duży, oversize'owy. Ten szalik mogliście zobaczyć w jednym z holi zakupowych, bo na pewno go pokazywałam. Haul zakupowy z Modo. Podlinkuję Wam tu w rogu, jak zawsze. No i ja się wtedy owijam takim szalikiem, wiecie, na 5 razy, że on jest taki wielki i wtedy jest mi już tak cieplutko, że już nic więcej jest mi niepotrzebne. I ja bym tak wyszła. I oczywiście w szatni, czy w szafkach, nie wiem co tam macie w szkole, ja miałam szafki, zostawiałam zawsze ten szalik, tą kurtkę i szłam tylko w bluzie na zajęcia, na lekcje. Więc to była pierwsza stylizacja z takimi małymi dodatkowymi elementami już na taki sezon mocno jesienny. Wpadłam na troszeczkę inny pomysł. Z racji tego, że łatwiej będzie mi się to nagrywać, przynajmniej mam taką nadzieję, najpierw pokażę Wam te stylówki po prostu na wieszakach, a potem zobaczycie w formie zdjęć albo krótkich przebitek nagraniowych, jak one wyglądają na mojej sylwetce i ogólnie jak one się prezentują na ciele, a nie na wieszaku. Ok, przejdźmy do następnej stylizacji. Następną stylizacją jest taki jednokolorowy, również basicowy t-shirt i do niego dobrałam takie dość nietypowe. Teraz cały t-shirt będzie tak zmięty, że się go nie będzie dało rady założyć. <laughs> Dość nietypowe spodnie. To są spodnie z taką szeroką nogawką, w pionowe pasy. W pasie są na gumkę i z paskiem. I mamy kolejną stylizację, czyli ten t-shirt z tymi spodniami takimi szerokimi.
No, jak widzicie, one sięgają mi do samej kostki. <laughs> Już po prostu po ziemi mi się plątają, jeśli nie mam butów. Ale ja do nich zakładam buty z holu zakupowego z Cropa i wtedy to naprawdę wygląda dobrze. Jeśli chodzi tutaj o górę tych spodni, to ja sobie ten pasek, znaczy ten sznurek, który jest paskiem w tych spodniach, zsuwam poniżej gumki i gumkę wyciągam do góry i wtedy to robi dla mnie najfajniejszy efekt. No i t-shirt, który też ma taki kolor wybijający, ja lubię takie żywe, odważne kolory, więc idealnie się wpisuje. Jedyne, czego mi brakuje w tych spodniach, to jest fakt, że one nie mają kieszeni. No i to byłby problem, jeśli chodzi o moją pracę, ponieważ będę potrzebowała kieszenie, żeby móc schować chociażby chusteczki higieniczne czy telefon. Także tutaj tak troszeczkę odpada. Ale jeśli chodzi o wyjście ze znajomymi na miasto, jak najbardziej. Także to jest jedna z takich stylizacji, która tak pół na pół się nadaje do, według mnie, mojej pracy. Ale na studia czy do szkoły luzik. Ja bym poszła, także dajcie znać w ogóle, co myślicie o tych długich spodniach. Czy byście założyli coś takiego w ogóle na swoje ciało? Czy jednak jest to dla Was za dużo i nie wiem, za odważnie, nie podoba Wam się? Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. I w ogóle dajcie też znać, jak Wy się ubieracie do szkoły. Jakie macie stylówki? Czy macie narzucony jakiś reżim, <laughs> jakiś po prostu formę stroju, który macie mieć w szkole. Też mnie to mega ciekawi, jak to wygląda obecnie, bo ja już szkołę skończyłam jakiś czas temu i mogło się od tego czasu wiele pozmieniać. Następna stylizacja jest taką prostą, bardzo basicową. Jest to prosta, najzwyklejsza sukienka w kratkę z takim rękawem 3/4 około. Jest to sukienka z Zary, ale też kupiona kilka dobrych lat temu, więc raczej już jej nie dostaniecie. Jednak Zara produkuje te rzeczy mniej więcej w podobnej stylizacji, w podobnym stylu, więc powinniście znaleźć coś podobnego. Ona ma, jak widzicie, takie mocno szerokie rękawy. Pomimo że jest to rozmiar M, to ona wygląda, jakby była w jakimś rozmiarze L, nawet XL. Zresztą zaraz zobaczycie, jak założę ją na siebie, że ona jest taka obszerna, ale ja ją bardzo, bardzo lubię i często w niej wychodzę. To jest taka jedna z częściej ubieranych przeze mnie sukienek i to nie tylko w sezonie letnim czy takim jesiennym, tylko w zimie zarzucam do niej po prostu grube rajstopy. Teraz założyłam sukienkę, czyli taki największy basic i najprostszy strój, gdziekolwiek wychodzimy, bo jak zakładamy sukienkę, to nie mamy problemu z doborem góry do dołu, dołu do góry, tylko po prostu mamy cały outfit i jedyne, co musimy do niego dopasować, to jest na przykład kurtka.
No i buty, ale do sukienki często zakładamy szpilki, albo jakieś czarne botki, albo jakieś, nie wiem, baletki. Coś tego typu, każdy zakłada to, co lubi i to, w czym czuje się najwygodniej. Ja tutaj mam dla Was taką sukienkę w kratkę z takimi nietoperzowymi trochę rękawami, ale możecie założyć jakąkolwiek inną sukienkę i też będzie ok. No i ta sukienka prezentuje się tak. Ja już Wam zniżam, zobaczymy, jak ona sięga. Ona sięga do połowy uda, ma tutaj też takie małe rozcięcia. Jest cała zapinana na guziki przez całą długość. No i tutaj możecie sobie zrobić większy, mniejszy rozporek. Ja jednak zostawiam tak, jak jest <laughs> ostatni guziczek. Bardziej się nie odważam. Tutaj też możecie sobie ją bardziej, mniej spiąć, ale jednak nie przesadzajmy. No i tak się prezentuje z tyłu. Także wydaje mi się, że spoko opcja, jeśli chodzi o wyjście do szkoły, póki jeszcze jest ciepło. No a jeśli się zrobi chłodno, no to zakładamy rajtki i też idziemy. Także co myślicie? Podoba Wam się? Czy się Wam nie podoba? Ja jestem bardzo ciekawa Waszych opinii na temat tych stylizacji. Dalej mam przygotowaną... Coś strasznie proste mam tę stylizację, no ale dobra. Koszulkę z długim rękawem, no bo już jest chłodno. I do niej mam dobrane spodnie, takie zielone rurki. Ja je ściągnę tutaj z wieszaka. To odwiesimy. Ewidentnie widać, że jest to mój pierwszy film tego typu. Są to spodnie z dziurami, bo tak sobie pomyślałam, że nagrywając film ze stylizacjami do szkoły, czy takim właśnie stylizacjami trochę młodzieżowymi, nie może zabraknąć spodni z dziurami, bo gdzie by się teraz człowiek nie obejrzał, te spodnie z dziurami są bardzo modne, więc ja takie w swojej szafie znalazłam. Co prawda są one już tak stare, że ja mam wszystkie metki z nich powycinane. Już się trochę przecierają, więc nie daję im jakiegoś długiego żywota, ale są to spodnie z H&M-u, dostępne w tym dziale takim z basicami. To są najzwyklejsze rurki, tylko po prostu mają dziury na kolanach. No i do tego, żeby tak trochę przełamać tą ramoneskę i tak dalej, zarzuciłabym kurtkę jeansową. Do tej kurtki jeansowej też idealnie pasuje ten niebieski szalik, bo już tak kiedyś chodziłam. Ta kurtka jest bardzo cieniutka, ona jest taką bardziej narzutką, bym powiedziała, taką katanką. Ja ją kupiłam w Pepco, ale wiem, że w każdej tak naprawdę sieciówce dostaniecie kurtkę jeansową, czy to z większymi dziurami, bo ta ma dziury, czy to z mniejszymi, czy to krótszą, czy to dłuższą. Naprawdę taką, jak tylko lubicie. Ta jest taka troszeczkę dłuższa, nie kończy się bezpośrednio w pasie, tylko jednak zachodzi tak troszeczkę na pas.
No ja ją bardzo lubię, też ją często zakładam do różnych stylówek, tylko dlatego, że jest taka cienka i nie robi takiej mocnej stylizacji. No i przyszedł czas na stylizację czwartą i spodnie z dziurami na kolanach. I właśnie zerkłam przez okno i mam wrażenie, że moje dziury w spodniach to są małe dziury <laughs> i niewielkie dziury. Szła właśnie dziewczyna i miała mniej materiału niż dziur w spodniach, więc muszę chyba wybrać się do sklepu i podążać za tą modą, bo mam wrażenie, że jestem trochę z tyłu. W każdym bądź razie t-shirt, tak jak mówiłam, z długim rękawem, bardzo cieniutki, bardzo miły w dotyku, z Sinsaya. Kupowałam go w tym roku jakiś miesiąc temu, więc może jeszcze gdzieś go dorwiecie. No i do tego te stare moje ukochane spodnie, tak wygodne, że mogłabym też w nich po prostu siedzieć całymi dniami, czy to do pracy, czy na uczelnię w nich śmigałam bardzo często, bo są naprawdę bardzo wygodne, bardzo elastyczne, w żaden sposób nie opinają, także czego chcieć więcej od jeansów. Czasem są takie, że nie da się w nich nawet usiąść, a te w ogóle żadnego problemu. Także oczywiście, tak jak widzieliście, albo są wywinięte, bo ja nie, tak jak mówiłam, nie lubię tak po prostu nudno mieć tych spodni. Fajne jest to w tej bluzce, że ma dłuższe rękawy, więc jak sobie założę kurtkę, to wtedy te rękawy tak wychodzą poza. Może spróbujmy do tego założyć jeszcze kurtkę jeansową. Może to będzie wyglądać spoko. Przynajmniej zobaczycie, jak ta kurtka wygląda na mnie, bo jeszcze jej nie pokazywałam. No i tak jak mówiłam, ona jest tutaj tak ciut dłuższa, więc nie kończy się równo w pasie. No i tutaj z taką po prostu narzutką, katanką. Ja jej nie zapinam. Jakoś wydaje mi się, że pozapinane takie kurtki nie wyglądają dobrze. No i tyle. Tutaj mam rozpięte, bo lubię mieć rozpięte rękawy. No i to co mówiłam, ta bluzka ma dłuższe, więc spokojnie wychodzą, więc też jest troszeczkę cieplej w dłonie. Także to jest stylizacja w całości numer. I została nam ostatnia taka pełna stylizacja. Jest to t-shirt z Avengersami z House'a. Kiedyś był dostępny w House'ie w zimie. Jakby zima 2019. Ja go chyba Wam nawet pokazywałam w jakimś haulu, o ile dobrze pamiętam. I do niego mam dobraną taką spódnicę. A możecie pomyśleć, błyszcząca spódnica do szkoły? O co jej chodzi? Ja na przykład uwielbiam takie błyszczące rzeczy, takie spódnice właśnie, które się gdzieś tutaj zaczynają, a kończą się przy kostkach. W lecie, może bardziej na lato, mam Jakby Was nie skłamać, chyba 5 czy 6 takich spódnic właśnie, które są takie wielkie, szerokie, długie do kostek, w różnych kolorach. Przeważa co prawda pomarańcz, czerwień, niebieski, ale to są takie moje ulubione kolory na lato, więc mam ich trochę i na zimę również zaopatrzyłam, na zimę, jesień zaopatrzyłam się właśnie w taką spódnicę. Jest ona świecąca, ale jednak nie błyszcząca, nie ma nie wiadomo ile brokatu, więc ja bym ją oczywiście założyła też do szkoły czy do pracy. I ostatnia stylizacja jest to ta świecąca, błyszcząca spódnica, która pewnie dla większości z Was nie będzie zbytnio odpowiednia do szkoły. Ja jednak nie widzę większego problemu, żeby w niej wyjść, tak jak już mówiłam, nie będę się powtarzać. Pokażę Wam tylko, jak ona wygląda na ciele, jak się układa i mam wrażenie, że już gdzieś było zdjęcie w tej stylizacji albo w bardzo podobnej. Jak uda mi się znaleźć na Instagramie, to tu zobaczycie właśnie jakby screen z Instagrama i to, jak ona wyglądała wtedy. A teraz już patrzymy, jak to wygląda teraz, jak to się prezentuje w tym momencie. Sięga no nie do końca do samych kostek, ale bardzo nisko i jest taka bardzo lejąca się, ona się sama po prostu układa. Do niej ten t-shirt jako takie codzienne, basicowe uzupełnienie. No i do niej no to już takie raczej buty na obcasie albo na podwyższeniu jakimś. Przynajmniej dla mnie. Ta spódnica i płaskie buty, nie, w ogóle to się nie sprawdza. Także tak, to jest moja próba. I tutaj mam jeszcze dwie rzeczy, które są takim dodatkowym elementem ode mnie, bo na przykład zamiast tego t-shirtu spokojnie do tych jeansów dobrałabym taki gruby sweter, jeśli by się już zrobiło naprawdę zimno. To już bardziej stylizacja zimowa niż jesienna. On jest również z House'a. Ja go często spinam w pasie paskiem, bo on jest taki mocno szeroki, mocno oversize'owy. Ja jednak lubię, jak tutaj w pasie mi jednak te ciuszki przylegają. Dlatego często wędruję pasek, ale tak sam w sobie też jest ok. On jest taki troszeczkę dłuższy, troszeczkę za pupę, zresztą zaraz zobaczycie, bo w drugiej części filmu będę pokazywać, jak one właśnie wyglądają na mnie. I teraz będziecie mnie widzieć bez głowy, bo inaczej się nie da, żebyście zobaczyli całą stylizację. Tak wygląda ten sweter, o którym mówiłam jako dodatek. Stwierdziłam, że póki mam dżinsy, to właśnie ten sweter Wam pokażę. On jest taki, jak widzicie, troszeczkę dłuższy i tutaj sięga też lekko na pupę. Ja go spinam paskiem, ponieważ tak najwolę, tak jak mówiłam, jeśli jest tutaj coś spięte, bo zaraz Wam pokażę, jak on wygląda bez paska i wtedy już Już na mnie nie robi takiego uroku fajnego. O, bo wtedy on jest taki po prostu luźny. Oczywiście jeśli mam gorszy dzień i nie wiem, jakiś bardzo opuchnięty brzuch albo źle się czuję, no to wtedy nie spinam go paskiem. No i na wieszaku pozostała jeszcze bluza, która jest taką normalną bluzą, niczym się nie wyróżnia. Mam też w niej zdjęcie na Instagramie, też wam tutaj wrzucę, jak wygląda. Tą widzieliście, kurtkę widzieliście, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki inny filmik się Wam podobał, że zaczerpniecie choć troszeczkę inspiracji z połączenia ubraniowego w moim wykonaniu. Tak jak prosiłam, dajcie znać w komentarzach, jakie Wy nosicie stylizacje do szkoły, czy macie jakiś dress code, którego musicie przestrzegać, albo może macie mundurki i w ogóle nie możecie sobie poszaleć z ubraniami. Bardzo mnie to ciekawi właśnie, jak to wygląda obecnie w szkołach, czy na studiach. No na studiach to, tak jak mówiłam, nie, ale jak to wygląda w szkołach. Czekam na Wasze komentarze, przesyłam moc buziaków i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!